Czasu nie macie.
Chyba.
Łap ktoś pakę już, łap ktoś pakę.
Nie, już, już za późno.
Dobra.
O ja pierdolę.
Uluko.
On nie zginął? Kurwa, po fragi.
Jeszcze jedna rampa.
To.
Jaki żywot!
Molo.
Nice. Nice.
Brawo.
Robisz to spał?
Tak, tak.
No dobra, no.
No tak, nie.
Myślałem, że mieli flesza.
A.
Ty nie trafisz, to ci się odbija, szefie.
No jak nie trafię? To ty rozbiłem szyby. No zobacz.
Szefie, ja widziałem trajektorię tych fleszy.
Kurwa, szefie. Szefie. On przez molo wybiegł, tak nie wolno.
Kurwa! Pierdolone granaty. To za granata jebana. Tego jebnij.
Chuju ty. Chuju ty.
O, ale się szefem.
Przeskakiwał. Dawid Różdżubska.
Kurwa, kto mnie strzela?
Tam jest.
Kurwa mać, nie naprawdę.
O! Masz reload!
Przepraszam, ja nie słyszałem.
Ej.
Nice try, Hubi.
Jakbyśmy... Chociaż nie wiem, ile możemy wziąć przerwy?
Sorry. Przecież słuchawki ty masz?
Jak on ci nie zabija?
Przecież. Ma zero.
Się zabił jeszcze, to ja bym walnął.
Zero, no. Nie ubiłeś to?
Pchamy, pchamy, pchamy.
Pchać, pchać, kurwa. Uuu, go.
Ale dobra,
Flashuję do lewej. Nie! No, to jest. W piździe to ma mapę.
Ale dobra.
Dobry flash.
Co to za flash, Sorbian? Nie gram z tobą.
Mówiłem, flashuję do lewej.
Kurwa, ale gościu w Negewa mnie strzelał.
Ej, ale on apsy, mówiłem apsy raszuję.
No, rzuciliście flasha.
Brawo. Wygraliśmy rundę.
Plecy wam idzie.
Pikuj, Igor, pikuj, teraz. Te, teraz.
Mm.
O.
Side.
Na sajcie.
Jedno masz.
Fade, fade, fade. O, ty! O!
<laughs>
Uuu, ha, ha, ha.
Wiem.
No chłop mu flying scouty robi.
Co ty robisz, ludzie? Skąd? Skąd?
Ja dostałeś jakieś cztery najdy na midzie.
No bo idą B i tak, no jak my zapierdalamy. No właśnie, widzisz?
No bo ich zbentowaliśmy, żeby ci podcelować.
Agricole.
On był szybki.
Ładnie.
Co?
This is
Strzelili do siebie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj.
Możesz umrzeć?
Czekaj, czekaj. On się spali, on się spali.
Wyszedł. Smoke, smoke gdzieś. Smoke.
Wow.
Ten
Nie wiem. Minus osiemdziesiąt
Skaucie chyba.
Bombę mam.
No co? To chyba pojebało, no sto w jednym dostaję, no kurwa.
Mamy fleszycz.
Ja pierdolę.
Oj, ale zdałniony fleszycz. Ten fleszycz zadziałał! <laughs>
Jest w oknie. Obity możliwe.
Jeden jest na rampie na blisko chyba.
Jest.
Nie ma. Jak on to umarł?
Korea. Flash.
Białą ma. Dżungla.
Nie, daleko był.
Daj one way'a.
No, trochę smoku na widzę widać.
Kurwa. Kurwa. Jeszcze raz. Dżungla ticket.
Co? Co?
Możesz M V P e, zyskać.
Tylko zależy od ciebie, czy je będziesz miał. W tym momencie.
No nie.
O! Jeszcze trzech. Jeszcze dwóch! Jeszcze jeden!
Uuu, bum, bum.
Smoke na dach. Taktycznie.
Ale klipor.
Bardzo dobre zagranie. Przeciwnik usłyszany.
Ale klipor.
Jest! I on!
Ale ty się piko roz...
Widziałeś to?
Kurwa! Nie, no.
Ale miałem timing. <laughs> X D. X D.
Dobra, co? <laughs> Rozumiem, dlaczego masz rewolwer.
Po hicie, wiesz?
Nie mogę. Ja pierdzielę. <laughs>
Tego też zabiłem?
No.
Zajebiście.
Samuel, nie ma tu nikogo.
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 Jak się wyjebie, to tak cię wyzywam.
No to jest ten sam gość, tutaj ma wujek.
Wejdzie. Samuel go słyszy.
Co mu jaki aimbot?
O! <laughs>
Ej, jest na górze. Uważajcie. Outside. Na górze outside.
Gdzie na górę? Gdzie jest góra outside?
Kurwa, no nie. No, plecy masz. Tyle. Poszedł po tej drabinie.
Silos! Ty na wszystko mówisz silos, a na silos nie umiesz powiedzieć silos.
No. <laughs>
<laughs> No Piotr, proszę cię.
Ja zapomniałem, że tam jest silos.
To tak samemu byś mógł powiedzieć silos. I by zadziałało.
Gdzie jest góra outside?
W stresie byłem, okej.
Patera.
Kurwa.
Przebieg już.
Patera.
Przebieg już, jest na dole.
Masz najda, Dawid.
To sobie najda życie?
Firebox.
Dobra, pierdolę te granaty.
A W F?
O, to tam.
W apsach.
Nie, nie.
O, kolejny.
No to gdzie oni są? A, są
Jeszcze jeden.
Teraz Tetris.
Uwaga od konektora, nie?
O kurwa! No.
<laughs>
O kurwa, panowie!
Jest schody. Schody.
One tap.
M T W.
Ja idę do pinka.
Paka B.
Paka B. Góra.
B. Musi po pakę przejść. Dół, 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 Hubert.
Nie szukajcie jeden na jeden.
Geiger.
Gościu w Korei Północnej dostał karę śmierci za oglądanie Squid Game. Ironiczne trochę.
No, w sumie trochę to szkoda.
Gdzieś frajer. Bardziej.
Pizda jakaś, ja bym się nie dał.
W sensie...
A, dobrze mówi.
Super.
Zadziwiasz mnie naprawdę. Naprawdę mnie zadziwiasz.
To już jest wyciszony byłem.
Wiem.
Tam no, nie chciałem być.
Już nie wiedziałem. Koło.
Ale konek pikują. U.
pięćdziesiąt. Okno, okno. Do lewej okna jeszcze.
Boże, ale streak. Eee.
Pobity.
Historia.
Nie piszę historii.
Sorry.
Nie piszę. Y, nie piszę.
Yeah, napisana historia.
Eee!
Yeah. Pozdrawiam YouTube. E, sorry Twitch Administration.
Czy my nie mam nic słodkiego?
Bo twoja dziewczyna gdzieś pojechała?
Mm, jej nie jem, ja jej tylko jem pizdę. Rozumiesz? Ja bym coś zjadł takiego normalnie.
<laughs> Jest miecz.
<laughs>
O kurde, siema.
O kurde! <laughs> Podskocz! O nic nie widzę! Leonard, pierdol się!
Co to będzie? Patrz banan.
Jak on jest kurwa dobry.
Neget na B.
To jest kurwa niesamowite.
A gdzie?
Nice.
Okej, wiedziałem.
Ej, mit, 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 dwóch, mit, dwóch, plecy.
No.
Jeszcze jeden.
Tak kurwa, to idę plantować. Plantuję.
To jest ten, co nie zrobił chyba Ninarto.
Microphone muted.
Ładnie.
Niesamowite.
No.
Ej, kochanie. Leder. Lepszy, lepszy. Kule.
Oh, ładnie,
Niesamowity jest.
Piękny klaczyk.
Mam czapkę.
Na sajcie, minus trzydzieści, czterdzieści.
Palące mi, palące mi.
The Firebird.
Ale dobry.
Ale on zagrał tą rundę.
Nie, będziesz się palił, no.
Nie.
Nie masz defa.
Ktoś, ktoś patrzył na mojego Pawła w tej rundzie? Wszystko trafiłem.
To jest
Bo jest na drewnie. Bo jest na drewnie.
No tak, to jak biegnę z nożem, to się na nich nadziewam. Jak patrz, to chuj. Chyba gościa suki swojego.
Aż tu wychyl, ty kurwa.